Dziś w multi do Fun nasi bohaterowie będą budować bazę pod łóżkiem. Przyznaj się, ty też taką miałeś. Dziś zobaczysz wiele pomysłów na taki domek. Zaczynamy! Wow, jak ładnie udało mi się to ozdobić! Bardzo mi się podoba. Co ty tu robisz? Stoję. Co to jest? Jakie to piękne. Ja też chcę mieć takie dekoracje w domku. Chyba mam pomysł. Ile to będzie razem, Suzy? Znowu nie odrobiłaś pracy domowej? Nie pamiętam, przepraszam, ale... Wow, te karteczki samoprzylepne to coś, czego właśnie potrzebuję. Muszę je zabrać. Ale jak to zrobić? Pomoże mi w tym kreda i gąbki. Przepraszam, ale muszę lecieć. Co? Gdzie są moje karteczki samoprzylepne? Na czym ja będę pisać? Złodziejka. Muszę się uspokoić. I to zanotować. Wow, te karteczki są genialne. Nawet nie sądziłam, że będą aż tak ładne. Rewelacja. Gdzie jest Emma? A, chyba ją widzę. Kurczę, to tylko buty. A Emmy nie ma. Wydaje mi się, że widzę jej głowę. Myślała, że nie rozpoznam jej rudych włosów? Kurczę, to też nie ona. Skąd pochodzi ten cudowny zapach? Zrobiłem się głodny. Pod tą pokrywką czai się coś bardzo smacznego. Wow, cały talerz makaronu z klopsikami. Ale fajnie. Zaraz, dlaczego to się trzęsie? Co się dzieje? Niespodzianka, tu jestem. Mówiłam ci, że mnie nie znajdziesz. Fajną kryjówkę wymyśliłam. To jest takie dobre. Zakopię cię w tym makaronie. Wiesz, jak ja się wystraszyłem? Muszę zabrać Zakowi tę poduszkę. Powinna być moja. Będę na niej spać. Co? Ale ona jest moja. Zabiorę ją z powrotem. Złodziejka. Nie, oddaj. Ona jest moja. No i co zrobiłaś? Na czym będę spał? Już nie chcę twojej poduszki. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Kolacja jest już prawie gotowa, niewiele zostało. Nie byłbym tego taki pewien. Jaki piękny obrus. Właśnie tego mi potrzeba. Ojej, co ja zrobiłem?
Co tu się stało? Tak długo zajęło mi zrobienie tego obiadu. Jak mogłeś, Zak? Muszę się teraz uspokoić. Dobrze, że mam popity. Tylko dzięki nim jeszcze nie zwariowałam. Rewelacja. O tym właśnie marzyłem, żeby leżeć w hamaku i pić Pepsi. Wstawienie tu małej lodówki było świetnym pomysłem. Zaraz, gdzie jest mój batonik? Zak, uciekaj stąd! To są moje smakołyki. Nie chcę się z tobą dzielić. Dobra, wymyśliłem coś fajniejszego. Suzy ma małą lodówkę, a ja będę miał ogromną. Tylko nie mam żadnych pieniędzy. Moje kieszenie są całkiem puste. Ojej, to takie proste! Okazuje się, że nie trzeba nawet mieć kasy, żeby dostać KitKata. Daj mi jeszcze więcej czekoladek. Chcę więcej! No działaj! Młody człowieku, co ty robisz? Nie przeszkadzaj mi! Oj, chyba nie wolno mi tak do ciebie mówić. Będę już leciał. Jeśli jeszcze raz cię tu zobaczę, to... Co robisz? Mogę nawet ukraść twoją odznakę. Ej, oddaj to, to jest moje! Nie możesz tego robić. Łap! Świetnie, dopóki nie ma tego mięczaka, mogę zabrać lodówkę. To jest moja odznaka. Stop, gdzie jest ten chłopak? I gdzie jest lodówka? To się wymyka spod kontroli. Czas na odpoczynek w moim ściśle tajnym pokoju. Wow, czuję się, jakbym leżał na plaży. Teraz mam ogromną lodówkę. Ojej, skąd to wziąłeś? Nie musisz tego wiedzieć. To będzie mój sekret. Najważniejsze, że mam teraz całą masę smakołyków. Tylko muszę troszeczkę odpocząć. Zmęczył się biedaczek. Ile tu fajnych rzeczy. Chcę je wszystkie, są takie piękne. Proszę, czy możesz się pospieszyć? Mam już dość czekania. Nie ma nic bardziej męczącego niż chodzenie w kółko i oglądanie damskich ciuszków. To jakiś koszmar. Nie, tu mi się nic nie podoba. Kiedy to się skończy? Wiem, mam pomysł. Zrobię Emmie psikusa. To jest takie piękne i ta czerwona sukienka jest niesamowita. Zabieraj ręce. Co to było? Co za niegrzeczny manekin. Bu! Niespodzianka! Pozdrowienia od Andy'ego. Przez ciebie oblałam się kolą. Teraz jestem cała lepka i słodka. Ej, za co? Przecież to był żart. Muszę iść teraz do łazienki, żeby się umyć. Idź, idź.
Uwielbiam Minecrafta, niesamowita gra. Nic bardziej interesującego nie znam. A co z lalkami? Chociaż Minecraft jest naprawdę ciekawszy. Zak, ja też mogę zagrać? Stój! Nie możesz przekroczyć tej ściany z klocków Lego. Stań po swojej stronie. Tak? To ja wyrzucę ci mały prezent prosto w ręce. Co to jest? A, to dynamit! Usunęłam przeszkodę. Gra jest teraz moja. Myślisz, że to takie proste? Zemszczę się na tobie. Zobaczymy, jak spodoba ci się topór lecący z pełną prędkością. Dokładnie w dziesiątkę. Czas, aby gra wróciła w odpowiednie ręce. Nie oddam jej! Auć, to boli! Czyli nie chcesz oddać? Więc nie mam innego wyjścia. Oberwiesz! Sam oberwiesz! Co wy tu robicie? My? Bawimy się, nie widzisz? No to dobrze. Jesteście tacy słodcy. Suzy, masz przechlapane i twoje lalki też. Zaraz się na niej odegram, muszę ją tylko namierzyć. Wygląda na to, że Suzy zasnęła. To świetna okazja, aby oblać ją wodą z pistoletu. Myślę, że będzie bardzo zaskoczona. Dziwne, nie ma jej tutaj. Gdzie ona jest? To oszustwo! Ech, nie uda nam się zagrać. Jeszcze jak się uda? A masz! To zasadzka! Co teraz zrobisz, mięczaku? Zaraz cię załatwię. Jeszcze czego? Zaraz jeden z moich pocisków wyłączy cię z akcji. Co? Odważysz się do mnie strzelić? Już po tobie! Ojej, co to było? Proponuję pokój. Nie chcę się już bić. Zgadzam się. Gdzie jest Andy? Łazienka jest pusta. Nie ma go też w koszu na pranie. Kończą mi się możliwości. Może w ogóle go tutaj nie ma. A właśnie, że jestem! A, skąd się wziąłeś? Za to, że mnie przestraszyłeś, będę musiała cię spłukać. Żegnaj, Andy. Nie, nie chcę do kanalizacji. Tam śmierdzi. Może spotkasz tam żółwie ninja. Dobrze ci tak.
Dlaczego w ogóle ze sobą walczyliśmy? Wspólne mieszkanie jest bardzo fajne. Całkowicie się z tym zgadzam. Mnie też się podoba. Częstuj się. Dzięki. Subskrybujcie kanał multi do Fun. Znajdziecie tu nie tylko pomysły na domek pod łóżkiem, ale także pyszne i apetyczne challenge. Na razie!